Cześć, dzisiaj lecimy na przegląd do Kik, bo pojawiła się damska kolekcja ubrań. Także zapraszam, za 80 zł dostaniecie te kamizelki. One są dostępne w kilku kolorach, zaraz Wam pokażę mniej więcej, jakie kolory są dostępne. Jeżeli jesteście nowe na moim kanale, to pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i dzwoneczku. Będziecie wtedy dostawać powiadomienia o wszystkich nowych przeglądach, premierach w sklepach. Mamy dostępne w takim też jasnym kolorze te kamizelki w cenie również 80 zł. Ok, dobra dziewczyny, to chodźmy teraz na drugą stronę, bo tutaj widzę jakieś fajne spodnie nam się też rzucają. Z fajnego materiału, słuchajcie, bo takie niby z guziczkiem, ale fajne leginsowate na gumce. One są w cenie 45 zł. Kolejna rzecz to ten sweterek taki z rękawkiem 3/4. Wam przybliżyłam materiał, żebyście mogli sobie zobaczyć. On kosztuje 4 dyszki. Bardzo fajna narzutka z takim długim rękawem. Ona nie jest zapinana, to jest po prostu taka klasyczna narzutka, wiecie, w cenie 20 zł. No i tutaj mamy bluzeczkę z długim rękawem, która kosztuje 2 dyszki. Tu już coś grubszego, taka bluza, zobaczcie, z takim polarkiem. Ten materiał jest taki delikatnie błyszczący. Ona ma na dole jeszcze kieszonki i kosztuje 60 zł. Tutaj jeszcze mamy takie sweterki, aczkolwiek one są z dosyć cienkiego materiału i delikatnie prześwitują. I ten sweterek jest za 40 zł, ale naprawdę są bardzo ładne. Na żywo w ogóle te kolory tych pasów idealnie się ze sobą komponują. Tutaj taka fajna spódniczka w kratę, przed kolanko, nie za krótka, nie za długa. Już patrzę, w jakiej ona jest, słuchajcie, cenie. 35 zł. U mnie, słuchajcie, niedziela bardzo ładna, świeci słoneczko. Dajcie znać w komentarzach, jaka tam u Was pogoda, czy taka typowo jesienna, czy jednak troszkę przyjemniej. Tutaj mamy jeansową spódniczkę i ta jeansowa spódniczka kosztuje 60 zł. Teraz musimy polecieć troszkę dalej, przejdziemy te działy z podkoszulkami. Chciałam Wam pokazać też chusty, bo tutaj jest dużo, dużo takich fajnych szaliczków. One są z lepszego materiału, słuchajcie, niż te w Pepco. Te kosztują 30 zł, bo słuchajcie, w Pepco są bardzo takie gryzące, a tutaj ten materiał jednak tak nie gryzie w szyję i nie jest tak mocno nieprzyjemny. 30 zł.
Dobra, ale tak już teraz idziemy dalej, idziemy dalej. Słuchajcie, ja już w ogóle byłam w Pepco i widziałam, że panie już szykują nową dostawę ciuszków, już były powyciągane. Widziałam, jak wyglądały, są bardzo ładne. Także obserwujcie mnie, bo myślę, że w najbliższych dniach, poniedziałek, wtorek pojawi się nowy przegląd. Ta bluza kosztuje 70 zł. Tutaj mamy też takie niebieskie, w podobnych kolorach już były kiedyś dostępne, natomiast nie było wtedy niebieskich, więc Wam pokazuję. 70 zł. No i tutaj coś w kolorze takiej intensywnej, dosyć czerwieni, ale też takiego misia. Także bardzo fajny materiał, ciepły, idealny na jesień. 70 zł. Tutaj mamy taki sweterek w kolorze takim bardziej zielony. On jest taki trochę zielony, wpadający w niebieski z takimi niteczkami złotymi. Też się w sumie ładnie prezentuje, akurat tutaj jest dosyć pognieciony. No ale wiadomo, chodzi tutaj o wygląd, jak się przeprasuje, będzie wyglądał ślicznie. On kosztuje 60 zł. Tutaj mamy taki natomiast sweter, oj czekajcie, mi się tu coś poprzestawiało. Tutaj taki sweter, słuchajcie, niebieski w kolorze 40 zł. Kolejny tutaj mamy w kolorze takim ecru. Słuchajcie, on jest też ciekawy nawet, bo też nie jest krótki, jest taki dosyć do połowy pupy, więc ja lubię takie swetry. On kosztuje 70 zł. Wiecie, ja nie lubię za krótkich, bo są potem dla mnie niekomfortowe. Tutaj natomiast mamy taki sweter w szare pasy z białym. Też bardzo ładnie wygląda, to raczej taka tunika jest. 70 zł. No i tutaj mamy czarne bluzy, takie już klasyczne, z kapturem. Na dole kieszonki, no taki wiecie, klasyk bardziej. One kosztują 60 zł. I tutaj golfik, to jest raczej bluzka taka z golfem u góry. Fajny ten róż, bardzo fajny kolor. Ja lubię ogólnie wszystkie te blade róże. 20 zł ona kosztuje. Ale okej, jeszcze polecimy sobie troszkę dalej. Poczekajcie chwilę, bo tu jakaś fajna koszula, to też jest niebieska. Ona kosztuje 6 dyszek.
No i tu u góry zobaczcie, tą samą za 6 dyszek dostaniecie też w kolorze takim beżowym. Tutaj natomiast jakaś nowa bluzka, tylko mam problem, słuchajcie, żeby ją stamtąd wyciągnąć. Ale jest, ok, udało mi się, tylko musiałam poprawić, bo wiecie, ktoś ją bardzo brzydko powiesił. Ona jest bardzo ładna, słuchajcie. Taki jesienny ma te wzory, kosztuje 30 zł. Natomiast tutaj mamy taką bluzkę w kwiatuszki z długim rękawem. I ona kosztuje 3 dyszki. Ok, dobra, lecimy dalej zobaczyć, co tutaj jeszcze jest z ciekawych nowości. Ta jest też fajna, słuchajcie, bo jest taka dosyć elegancka, nie jest jakaś mocno wzorzysta i też jest dosyć długa, kosztuje 35 zł. Tutaj znowu coś chyba w kwiatuszki, jak dobrze widzę, poczekajcie. Tak, taka w kwiatuszki, ale wiadomo, kwiatuszkowy wzór jest uniwersalny, 30 zł i zawsze jest w modzie. Zaraz będę musiała tu po sobie zrobić porządek na wieszakach, nie bójcie się dziewczyny, ja tak sklepu w takim stanie nie zostawiam, byle jak podwieszanym. Kosztuje 20 zł, te są fajne na ramionczkach, ogólnie nie na tą porę roku, ale wiecie, no czasami pod jakiś sweterek, pod jakąś narzutkę. Tutaj mamy natomiast bluzkę taką za 15 zł, ona jest takiego w kolorze takim, wiecie, pastelowym, różowym, wpadającym w pomarańczowy. <laughs> Ta tutaj jest taka zielona z takimi koronkowymi ramionami i ona kosztuje 20 zł. No i tutaj też taka klasyka w takiej jakby piórka za dwie dyszki. Słuchajcie, teraz lecimy za jeansami. Tutaj mamy jeansy za 30 zł, jest dużo rozmiarów i są duże rozmiary. Tutaj mamy takie leginsy. Ja bardzo lubię te leginsy, słuchajcie, 30 zł. One są po pierwsze, że tanie, po drugie to są najwygodniejsze spodnie, jakie kiedykolwiek miałam. Tutaj mamy już takimi z przetarciami, dziurami jeansy. One już są za 70 zł.
No i tutaj na końcu jeszcze jedne, bo zaraz się już zaczyna dział męski. Tutaj mamy za 3 dyszki. Dziewczyny, ja się z Wami żegnam. Wielkie dzięki za przegląd dla tych, co zostali do końca. Wielkie podziękowania dla najwytrwalszych i do zobaczenia.